Mówią, że to jest taki dron zabawka, bo ma poniżej dwustu pięćdziesięciu gram, co nie zmienia faktu, że jest to genialny dron na sam początek. Więc dzisiaj recenzuję dla Was D J I Mini dwa. D J I Mini dwa to najmniejszy dron D J I, druga generacja. Mieliśmy już okazję recenzować Mini jeden, a teraz jego nowsza wersja z cztery K, dalej utrzymujący najważniejszy parametr, czyli wagę, poniżej dwustu czterdziestu dziewięciu gram, czyli nie muszę być pilotem, wystarczy, że jestem operatorem drona i mogę, no cóż, o wiele prościej nim latać niż większymi maszynami. Więc tutaj głównym elementem, na który zwracał D J I, jest oczywiście jak najmniejsza waga, ucięcie funkcjonalności, o których Wam opowiem, a no i to, żeby on był po prostu jak najmniejszym urządzeniem, które jesteśmy w stanie wrzucić do torby i zawieźć na drugi koniec świata. Tak jak widzicie, dron jest naprawdę niewielki. Gdy jest złożony, to jego wymiary wynoszą sto trzydzieści osiem na osiemdziesiąt jeden na pięćdziesiąt osiem. Ma dwa, e, zabezpieczenia. Tutaj to, co się Wam mieni, to są, um, to są naklejki operatora, które sobie nakleiliśmy, bo warto jest oznaczyć swojego drona, kiedy, e, gdy nam gdzieś lata. Dwa zabezpieczenia istotne. Pierwsze zabezpieczenie na skrzydła, dzięki któremu je uwalniamy, i drugie na kamerę, kamerę cztery K, e, której no po prostu nie chcemy w żaden sposób zniszczyć. Jeżeli chodzi o rozkładanie drona, to jest ono banalnie proste. Najpierw zaczynamy zawsze od, e, przednich skrzydeł, a potem od tylnich. Dosłownie cztery ruchy i dron jest już, e, gotowy do lotu. Wtedy zwiększają się także jego wymiary oczywiście, ale nadal, tak jak widzicie, jest to naprawdę niewielkie, em, niewielkie urządzenie. Z tyłu mamy wejście na baterię, dedykowaną baterię od D J I, wejście na kartę microSD oraz, e, ładowarkę U S B C. Akurat w momencie, kiedy mieliśmy kontynuować naszą recenzję, traktor zdecydował się zbudować szambo na plaży, tuż obok nas. A kiedy przenieśliśmy się na inne miejsce plaży, to wredny traktor jechał za nami, więc musieliśmy się przenieść tam, gdzie traktory budujące szambo nas nie odnajdą, czyli do naszego studio. Ale nie ma tego złego, co by, e, na dobre nie wyszło. Ale nawet usłyszeliście może, e, Magdę gdzieś tam w tle, która mi dopowiada, jak to leciało. Opowiem Wam teraz o Fly More Combo. Fly More Combo, czyli wersja, którą moim zdaniem trzeba kupić. Po prostu jeżeli kupujecie D J I Mini dwa, nie kupujcie tego za dwa dwieście, kupcie tego za dwa dziewięćset z Fly More Combo, e, i potem będziecie mi dziękować. Ale tak to naprawdę jest. I każdy, kto ma drona, to raczej to powie. Więc tak, co dostajemy w Fly More Combo? Taką fajną torbę, ale ona osiem stówek nie jest warta. Niemniej jednak wszystko się bardzo ładnie w niej chowa. W tym właśnie mój dron.
Gdy ja sobie ją otworzę, tak jak widzicie, wszystko idealnie tutaj pasuje. Z przodu też jest specjalna skrytka. Możemy coś tam sobie wsadzić. Ja akurat nic tam konkretnego nie mam. Tutaj tak, mieści się dron, ten, którego przed chwilką wam pokazywałem. Mieści się e, zasilacz, który jest dla mnie zbrodnią. Mamy czarny kabel i biały zasilacz. Serio? Albo biały kabel, albo czarny zasilacz. Kto to kompletował? Ale dobra. Mamy kontroler. Kontroler, do którego za chwilkę przejdę i więcej o nim opowiem. Mamy także ładowarkę na trzy baterie, która przy okazji może służyć jako powerbank na przykład do kontrolera. Ma taką funkcję. Tak jak widzicie, to jest bardzo wygodne i to jest główny, główna zaleta Fly More Combo. Bo tak naprawdę, gdy mamy baterię i on jest w stanie polatać na takiej jednej baterii około trzydziestu jeden minut, no to to jest tak naprawdę czas, który potrzebujemy na to, żeby znaleźć fajne ujęcie, które chcemy zrobić. I potrzebujemy pozostałych baterii, żeby zrobić to ujęcie, albo na przykład jeżeli jedziemy na wakacje, jesteśmy cały dzień gdzieś, no to pół godzinki nagrywania to nie jest za wiele, a półtorej to już jest w miarę wystarczające. No a to się wszystko fajnie chowa. I to jest wszystko. Mamy jeszcze instrukcję, gdybyśmy zapomnieli, jak go używać, a także kabelek do U S B C, który jest do kontrolera, jeżeli nie jesteśmy iPhone'owcami, ale ja jestem, więc teraz płynnie przejdę właśnie do kontrolera. Kontroler. Kontroler, który znamy z D J I Mini. Co może zacznę od jednej rzeczy, która mi się w nim nie podoba. To są te joysticki, które trzeba wkręcać. Ja tylko czekam na moment, kiedy ja je zgubię. O wiele bardziej wolałbym, żeby one się nie wiem, jakoś chowały, czy cokolwiek, a nie, że trzeba je tak fizycznie wkręcać za każdym razem, jak odpalimy naszego drona. Jak widzicie, kontroler jest całkiem spory, jest tak naprawdę w pewnych elementach większy od tego drona. No ale ma tutaj sporo, sporo tej swojej inteligencji. Co mamy? Mamy tak, mamy joysticki, może w ten sposób będziecie lepiej to widzieć. Mamy przycisk lądowania, mamy odpalenie naszego drona, mamy przełącznik trybów, normal albo na przykład sportowy. Mamy tutaj dwa przyciski, jeden do zmiany, zmiany kamery. Tutaj z tyłu mamy spust, czyli tu zaczynamy nagrywanie albo robimy zdjęcie, a tym kółeczkiem jesteśmy w stanie sobie obrócić kamerę z tego drona góra-dół, żebyśmy mogli zobaczyć na przykład dziewięćdziesiąt stopni pod nami. A gdy sobie to wyciągnę w ten sposób, to tutaj mam fajnie schowany kabel zasilający do telefonu i telefon wygodnie ląduje w tym kontrolerze. Biorę swój telefon, podłączam go w ten sposób A następnie tu są takie specjalne gumy, żeby nic się temu telefonowi, telefonowi nie stało i tak się prezentuje całe urządzenie, już którym jesteśmy w stanie sterować naszym dronem. Porozmawiamy jeszcze trochę o samym dronie. Wspominałem Wam już kilkukrotnie o tej jego wadze. To jest to, co jest bardzo ważne w, no, w całym lataniu. Co jeszcze D J I poprawiło? D J I wsadziło mu kamerę cztery K, która jest, znajduje się tutaj, dzięki czemu filmy są znacznie wyższej rozdzielczości i przez to znacznie wyższej jakości. Bardzo fajnie to wygląda. I z takich większych zmian w tym dronie to, to tak naprawdę trochę na tyle. Co jest jeszcze ważne? Jest ważna łączność. Łączność pomiędzy tym dronem a kontrolerem. Wcześniej to było po Wi-Fi, teraz to jest OcuSync dwa zero, znacznie bardziej stabilny. Czyli jesteśmy w stanie nim o wiele dalej polecieć. Producent mówi o nawet sześciu kilometrach, jeżeli chodzi o wideo. W moim przypadku około kilometr i wtedy zaczynało się już trochę tracić. Więc mniej więcej kilometr od nas jest bezpiecznie. Potem już trochę latacie na własną odpowiedzialność, jeżeli chodzi o samego drona, bo on może stracić łączność. Wtedy pewnie zbije się na jakąś konkretną wysokość. U mnie było to sto metrów wysokości i zacznie wracać do naszego, do naszego miejsca. Ale pamiętajcie o tym, że to jest podstawowy dron, czyli na przykład nie mamy tutaj czujników zderzenia i jak wykryje drzewo, to stwierdzi, że dobrze jest przez nie przelecieć albo przez daną ścianę. On się nie zatrzyma, tylko się po prostu rozwali. No ale coś, coś kosztem czegoś, przez to, że on jest tani i lekki, na czymś trzeba było e, skorzystać. Teraz same tryby. Opowiem Wam o tych trybach, w międzyczasie będą się przewijały filmy, które będą Wam pokazywały, jak one działają. Te tryby są bardzo fajne, bo pozwalają w prosty sposób osobie, która nie ma jakiegoś super doświadczenia z kręceniem, mła, zrobić interesujące i fajne filmy. D J I nie ma pokaźnego e, grona tych e, trybów w tym konkretnym modelu. Maviki mają tego o wiele więcej, no ale te takie podstawowe e, znajdziemy. Czyli mamy między innymi tryb, e, dzięki któremu dron odlatuje od nas w linii prostej i się zwiększa przestrzeń, dzięki czemu na przykład gdy stoimy na plaży, dajmy na to, no to się pojawia em, cały horyzont w okolicy, plaża, drzewa i cała reszta. Drugi tryb to jest krążenie wokół nas, czyli dron krąży. No i to jest idealne na przykład w górach, albo gdy jesteśmy na jakimś klifie, jest bardzo fajny widok, a dron robi okrąg wokół nas. Kolejny trochę do niego podobny to jest bumerang.
Czyli dron robi bardziej kształt takiej elipsy, zbliża się, jest blisko nas, ale jak jest dalej od nas, to jest również wyżej. Czyli on tak wznosi się, oddala, a potem opada i pod, podlatuje do nas. Też bardzo fajne, jeżeli wokół nas są fajne tereny i chcemy pokazać się, um, chcemy pokazać, no, co się, co się znajduje po prostu w okolicy. Kolejna rzecz to jest rocket, czyli rakieta. On wtedy jakby wisi nad nami, daje kamerę w dół i wystrzeliwuje w górę, też znacząco zwiększając, znacząco zwiększając przestrzeń. I ostatni, czyli helix, to jest wtedy, gdy dron lata wokół nas, ale stopniowo zwiększa wysokość. Dzięki czemu też no, w fajny sposób pokazuje wszystko to, co jest wokół nas. I ja się trochę wciągnąłem w te różne tryby i uwielbiam sobie je tam e, klikać, żeby pokazywać z różnych perspektyw, szczególnie że wszystko jest naprawdę płynne i dron sobie z tym radzi. Teraz przejdźmy do tego właśnie. Kiedy dron sobie radzi, kiedy dron sobie nie radzi. On jest lekki. On jest lekki, więc producent mówi, że do, gdy wiatr wieje maksymalnie dziesięć metrów na sekundę, powinniśmy nim latać. On sobie też poradzi dwadzieścia, dwadzieścia kilka um, metrów na sekundę, wtedy też sobie poradzi, ale wszystko, co jest większe, jakiś silniejszy wiatr, to już może być problem. Jego po prostu może zdmuchnąć, a jako że nie ma żadnych czujników zderzenia, to może go zdmuchnąć na amen. Więc nie latajcie nim przy dużym wietrze. Dro- większe drony są do tego, żeby latać nim przy dużym wietrze. Na jednej baterii jest w stanie polatać trzydzieści jeden minut i tutaj potwierdzam. Około pół godziny spokojnie na jednej baterii jest w stanie polatać. A, i przeważnie mówię, te trzy baterie mi najczęściej wystarczają. Ja sobie potem wieczorem je podładuję, kiedy następnego dnia gdzieś, gdzieś jadę w kolejne miejsce.
Teraz wystartuję dronem i pokażę Wam świat z jego perspektywy, moim zdaniem ciekawszej. A dzięki temu, że to wszystko się dzieje na moim smartfonie, to mój lęk wysokości tutaj się nie odzywa i mogę sobie nim sterować. Widzicie, że mogę się dowolnie obracać, tak naprawdę idealnie się nim steruje z poziomu telefonu. Mogę sobie kamerę dać w dół, jeżeli mi się chce, a w lewym dolnym rogu widzicie, że mam zarówno wysokość, na jakiej on się znajduje, odległość ode mnie oraz prędkość, czyli metry na sekundę, a z prawej, prawy dolny róg to jest jaka jakość filmu, w tym momencie jest nagrywana, ile klatek na sekundę, no ile mi zostało na karcie S D. A ja teraz przejdę sobie płynnie do aplikacji, pokażę Wam te tryby, które przed chwilą były w wideo, jak wyglądają w samej aplikacji. Więc możemy sobie tak wejść w te tryby, wtedy widzicie wszystkie te, które Wam pokazywałem, czyli Helix, Circle, Rocket, Droni. Wszystko to um, możemy sobie automatycznie uruchomić. Możemy po prostu nagrywać wideo albo mieć zdjęcia typu sfera, sto osiemdziesiąt stopni czy szeroki kąt. Mamy dostęp również do albumu. Tutaj pamiętajcie, że część zdjęć zapisuje się na karcie S D tego drona.
Mamy też, jeżeli się na tym znamy, możemy sobie poustawiać trochę bardziej pro ustawienia nagrywania. Ja wolę automatyczne. W ustawieniach mamy podstawowe ustawienia typu jaka jest jego wysokość, na jaką się ma wznieść, odległość, sterowanie, no to to jest, czy mają to być metry, kilometry, czy nie wiem, stopy, jeżeli chcecie. Kamera, czyli podstawowe ustawienia, jak mają być zapisywane na przykład zdjęcia. Potem mamy transmisję, czyli to połączenie z naszym dronem, no i info, czyli takie podstawowe informacje o samym dronie.
To, czego mi w nim trochę brakuje, po pierwsze to jest jakaś forma, bo tego nie nazwę jakimś super oświetleniem, jakaś forma oświetlenia tego drona, która pokaże, że gdzie on się znajduje. Na przykład gdy latamy i tak jak widziałem, był Mavic R dwa i on wisiał w powietrzu i była taka czerwona dioda, która pokazywała, gdzie on wisi, było dokładnie wiadomo, gdzie on jest. No to ten jest taki trochę no, cicho ciemny, tak? Przeleci i przy okazji może coś przyrżnąć, a my go nie widzimy, bo jest naprawdę malutki. I, i musimy tutaj zdecydowanie bardziej, bardziej z nim uważać. Teraz opowiem Wam też trochę o samym lataniu. D J I z początkiem tego roku zaktualizował swoje oprogramowanie i wprowadził strefy. Sprowadziło się, sprowadziło się to do tego, że ciężej się lata. Ciężej się lata, jeżeli chodzi o jakieś fajne miejsca, bo wszędzie są strefy nielatania. I tu nie chodzi o to pół biedy, że to jest jakaś strefa typu lotnisko, bo tam faktycznie nie chcemy latać. Ale bardzo wiele miast, zabudowań, em, jakichś parków narodowych, czy jakichkolwiek innych miejsc mówi, że nie wolno dronom latać i w efekcie jest coraz mniej miejsc, w których można latać. W Polsce co prawda zna-, znajdzie się fajne miejsca i, i zresztą przewijają się przez tą, em, przez tą recenzję fajne ujęcia z tego drona, szczególnie, e, rzepaków, które po prostu byłem zakochany, kiedy, kiedy mogłem je kręcić. Ale już na przykład kiedy wybraliśmy się do Grecji, to dosłownie mam jedno ujęcie, bo raz, gdy próbowałem wystartować w jednej z mieścin, to mi wyskoczyło tyle ostrzeżeń, informacji, że muszę mieć tyle zgód lokalnych władz, że po prostu było bez sensu, e, w ogóle próbować. Więc to jest, e, taki trochę minus. Zobaczymy, jak to się, jak to się, mm, rozwiąże, czy faktycznie będzie tak, że będzie tak ciężko, będzie trzeba wszędzie mieć, e, licencję, bo naprawdę fajnie się nim lata i on jest idealnym rozwiązaniem dla osób, które dopiero zaczynają. Tak jak Wam wspominałem, dwa dwieście za wersję samą, e, drona z kontrolerem, ale weźcie Fly More Combo, czyli tą wersję za dwa osiemset, żeby mieć te wszystkie dodatki. I wtedy, jeżeli chcecie zacząć swoją przygodę, to to jest najtańszy, e, najtańszy dron. Ma być zaraz ten D J I Mini S E, czyli który będzie jeszcze tańszy. Zobaczymy, co tam D J I przy nim wymyśli. Ale osobiście to jest pierwszy dron, który zostaje ze mną na dłużej. I to jest dron, który rozbudził trochę taką moją pasję do latania, bo zawsze nigdy nie chciałem jakoś specjalnie dronów, o dziwo, a ten jest naprawdę fajny. I czuję z nim, e, czuję z nim chemię, a dla mnie czuć chemię to jest najważniejsze. I polecam Wam. Trzeba pamiętać o tych wszystkich, e, No cóż, o tych wszystkich wyciętych rzeczach. Co jeszcze? Aha, jeszcze miałem Wam wspomnieć z takich rzeczy, które mi w nim brakuje. To jest brak opcji Follow Me, czyli żeby on faktycznie leciał za nami, kiedy na przykład jedziemy na hulajnodze albo rowerze, albo coś takiego. No, tych opcji nie ma, te, te droższe Maviki mają, ale niemniej jednak w tej cenie naprawdę fajny sprzęt. No i oczywiście D J I, czyli mamy wysoką jakość. No i zapraszam Was do naszego filmu, w którym recenzujemy Mini jeden albo inne drony. I tak samo wiele różnych smart home'owych sprzętów i wbijajcie na nasz kanał. Smart mi się poleca.